Na mnie też nie działa. Czy jest coś innego na kortyzol? To jest w ogóle bardzo ważne pytanie, w ogóle w kontekście działania adaptogenów, bo to pytanie dotyczy ashwagandy i mojego filmu o ashwagandzie z wczoraj. To jest bardzo istotne, żeby zdawać sobie sprawę z tego, że rośliny, jakimi są adaptogeny, będą miały różnice w działaniu dla różnych osób. Co to znaczy? Tak jak wszyscy ludzie, jesteśmy od siebie różni i różnie reagujemy na różne substancje, tak szczególnie różnie reagujemy na rośliny. I jeśli na przykład roślina ma spektrum działania 50, 60 różnych rzeczy, na które może wpływać w naszym organizmie, na jedne może wpływać bardziej, na jedne może wpływać mniej. I u danej osoby może zupełnie inaczej działać niż u innej osoby. I teraz to, co sprawdzi się dla mnie, nie sprawdzi się dla Ciebie. Czyli jeśli na przykład ja się super czuję na jakimś adaptogenie i to jest dla mnie idealne rozwiązanie, to nie znaczy, że to będzie idealne rozwiązanie dla każdego. I niestety tak będzie z każdym adaptogenem przede wszystkim, a z ziołami ogólnie też tak może być. Czyli coś, co pomaga jednym, nie będzie pomagało drugim. I ja bardzo często o tym mówię w kontekście różnego rodzaju ziół, nie tylko w kontekście adaptogenów, ale na przykład o żywokoście, bo mamy bardzo duże podzielone zdania, są ogromni zwolennicy wszystkich maści, kremów, olejów z żywokostem, a są nasi klienci, którzy, co prawda jest ich mniej akurat w naszym przypadku, którzy mówią, że ten żywokost to dla nich tam za wiele nie zrobił, że nie czują tak ogromnej różnicy. A mamy też takich super fanów, mówię ultrasów żywokostu, którzy po prostu używają go do wszystkiego. I teraz, jak to jest z tą ashwagandą? Czy to jest jedyne rozwiązanie na kortyzol? No absolutnie nie. Dlatego, że ogólnie grupa roślin, jakimi są adaptogeny, jest bardzo szeroka. I oprócz właśnie nam znanej ashwagandy mamy też chyba mój ulubiony jeden z adaptogenów, czyli radiola, różeniec górski. I ja bardzo, bardzo lubię ten adaptogen i na przykład on dla mnie sprawdza się, mam wrażenie, lepiej niż ashwagandha, ale to wynika z tego, że ja mam trochę inne potrzeby, trochę inny tryb życia niż większość osób, które biorą ashwagandę. Bo dużo osób, które biorą ashwagandę, to są osoby, które mają problem z wyciszeniem się przed snem, które się nie wysypiają i gdzie ten sen jest dużym kłopotem i potem ewentualnie skakanie nerwów w ciągu dnia. Ja jestem z kolei osobą, która w tej chwili nie ma jakiegoś bardzo dużego poziomu stresu. Wysypiam się w miarę. Myślę, że pracuję nad tym cały czas, żeby tego snu było odpowiednio dużo i tutaj pod tym kątem rzeczywiście jest coraz lepiej, ale różeniec, radiola to jest taki adaptogen, ja to pięknie usłyszałam w podcaście, Adaptogen dla zabieganych, czyli dla takich osób, które mają bardzo dużo na głowie, bardzo dużo się dzieje, szybko żyją i cały czas coś się w ich życiu dzieje. I to jest na przykład właśnie radiola, czyli różeniec górski. Kolejną opcją, jaką możemy rozważyć, jest cytryniec chiński. Cytryniec chiński też jest adaptogenem i też będzie miał działanie właśnie takie tonizujące dla organizmu, też będzie wspierał naszą walkę ze stresem, z niepoprawnym poziomem kortyzolu itd., itd. Kolejnym adaptogenem jest na przykład bakopa. Bakopa pisana przez C, to też jest adaptogen, który ma bardzo szerokie spektrum działania i też u wielu osób, u których nie sprawdza się ashwagandha, właśnie bakopa może być fantastycznym pomysłem. Oczywiście to nie koniec, ponieważ tych roślin adaptogennych my mamy tak naprawdę kilkanaście w tej chwili takich, które mają naprawdę poważne jakby zaplecze z badań naukowych, bo ja tylko o takich mówię. Na przykład korzeń maka. To jest znowu adaptogen, który dodaje nam witalności, dodaje nam energii, pomaga regulować wiele, wiele, wiele spraw. Jeśli chcecie, to możemy zrobić taką serię filmów, gdzie omówimy wszystkie adaptogeny. No i na sam koniec, jeśli nie działa na mnie ashwagandha, to być może trzeba by było spróbować trochę inaczej ją przyjmować. Bo są dwie kwestie związane z ashwagandą, które mogą mieć wpływ na to, czy ona na nas działa, czy nie. Godzina przyjmowania. Ja bardzo często o tym mówię, że są dwie strategie przyjmowania ashwagandy, czyli mamy przyjmowanie ashwagandy wieczorem 2-3 godziny przed snem, najlepiej w towarzystwie magnezu i jeszcze B6 to już w ogóle super, albo przyjmowanie ashwagandy rano. Więc też jeśli Ci się ashwagandha nie sprawdziła, to możesz spróbować, jak już wydałaś pieniądze, spróbować po prostu przestawić ten czas przyjmowania tej ashwagandy. No i na sam koniec wisierka na torcie, konfigurację kilku adaptogenów, czyli na przykład taka mieszanka adaptogeny, gdzie mamy i różeniec syberyjski, przepraszam, żeńszeń syberyjski, różeniec górski i traganek. Czyli możemy też połączyć te rośliny, żeby trochę dać im synergię działania. Tych opcji jest dużo. A jeśli chcesz sobie zamówić cokolwiek z tych rzeczy, które pokazywałam, to serdecznie zapraszam na stronę www.detektywzdrówko.pl, gdzie od 200 zł mamy w tej chwili darmową dostawę i możecie sobie zamówić ashwagandę z marki Biowen, która jest najlepsza, moja ukochana, bądź te inne preparaty, które pokazywałam przed chwilą. Zapraszam oczywiście do sekcji komentarzy, gdzie możecie zostawiać dla mnie pytania, na które postaram się odpowiedzieć w formie wideo.